Niedawno Klaudia El Dursi dołączyła do grona mam po raz trzeci, witając na świecie nową dziewczynkę. Uroczystość narodzin przyćmiło mnóstwo emocji, a Klaudia postanowiła podzielić się swoją radością w mediach społecznościowych, publikując zdjęcie z noworodkiem. W swoim poście wyraziła ogromną wdzięczność, pisząc: "Tak długo na ciebie czekałam". Jej partnerem oraz ojcem córki jest Jacek Mariusz Leszczyński-Szumlach, z którym związana jest od ponad 10 lat. Nasza reporterka, Karolina Motylewska, miała okazję porozmawiać z Klaudią El Dursi na temat jej powrotu do pracy po tym nowym etapie w życiu. W rozmowie pojawiło się pytanie, czy prowadząca program Hotel Paradise myśli o powrocie na plan. Klaudia przyznała, że nie zamyka sobie drzwi na ewentualny powrót, chociaż wiadomo, że życie z małymi dziećmi bywa wyzwaniem. Karolina zapytała, czy rozważałaby przybycie na plan razem z całą rodziną, co wzbudziło uśmiech na twarzy Klaudii. Wydaje się, że dla niej nie ma rzeczy niemożliwych. Interesujące jest, że Klaudia nie śledziła na bieżąco ostatnich odcinków programu, który wcześniej prowadziła, jednak ma jak najlepsze wspomnienia o Edycie Zając i jest zauroczona tym, co miała okazję zobaczyć w telewizji. Warto dodać, że również w ostatnich wywiadach Edyta Zając wspomniała o swojej niskiej tolerancji na stres związany z organizacją przyjęć, co także może dotyczyć Klaudii, choć obie panie mają zupełnie różne doświadczenia. W miarę jak Klaudia staje się świeżo upieczoną mamą, zaczynają się pojawiać pytania dotyczące różnic w wychowaniu synów i córek. Zaskakująco otwarcie poruszyła temat karmienia piersią, przyznając, że karmi swoją córeczkę w naturalny sposób. Choć nie chciała zdradzić imienia nowej pociechy, postanowiła, że ogłosi je publicznie, gdy poczuje się na to gotowa. Klaudia także zaplanowała małą uroczystość z rodziną, by w sposób kameralny podzielić się radością z narodzin dziecka. Kiedy pojawił się temat powrotu do sylwetki sprzed ciąży, Klaudia stwierdziła, że nie czuje presji na szybki powrót do formy. Jej priorytetem jest teraz zapewnienie maksymalnego komfortu sobie i nowej córeczce. Przyznaje, że nie myśli w tej chwili o pracy, skupia się na radości z macierzyństwa i cieszy się pięknem najwcześniejszego etapu życia swojego dziecka. Klaudia El Dursi jest dla wielu inspiracją, pokazując, że każdy etap życia od kariery po macierzyństwo może współistnieć w harmonijny sposób, jeśli dobrze się go zaplanuje. Wokół dzielenia radości z narodzinami pojawia się wiele tematów do refleksji oraz rozmów, a Klaudia z pewnością jest gotowa do stawiania czoła nowym wyzwaniom, które przyniesie jej życie w rodzinie.